Początek roku szkolnego, początek września to dobry czas, żeby przypomnieć wszystkim mieszkańcom naszego miasta o tym, co dzieje się w Szczecinie, bo Szczecin to miasto naprawdę bardzo, bardzo wielu wspaniałych wydarzeń, koncertów, wydarzeń sportowych, no choćby za chwilę przed nami wielki, wspaniały Puchar Świata pojazdów terenowych, Baja, turniej Szczecin P K Open, a także skoki o tyczce. Tych wydarzeń w trakcie roku naprawdę zdarza się u nas bardzo, bardzo wiele. O nich też mówi wystawa, którą chcieliśmy zaprezentować Państwu i wszystkim mieszkańcom Szczecina. To parędziesiąt wydarzeń, o których, z którymi można się zapoznać na trasie właśnie tutaj z Placu Grunwaldzkiego do Urzędu Miasta. W tej alei możemy poznać plakaty tych imprez, możemy przypomnieć sobie te, które zdarzyły się w tym roku, zdarzają się w tym roku, ale też i będziemy mówić o tych, które wydarzą się w roku dwa tysiące trzynastym, bo ten rok przyszły również będzie bardzo obfity w wiele atrakcji, zarówno dla mieszkańców, jak i dla wszystkich, którzy Szczecin odwiedzą. Oczywiście najważniejszym wydarzeniem będą regaty The Tall Ship Races. A więc wszystkich naprawdę zapraszamy do uczestnictwa, zapraszamy do korzystania z tego, co się dzieje w Szczecinie. Mówmy o tym, zapraszajmy naszych przyjaciół, naszych znajomych, po to, aby korzystać z tego, co niesie ze sobą nasze miasto. Jakąś nawierzchnię połowy każda